Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Dzisiaj mam bardzo ciekawy tekst do przestudiowania w ramach pobudek porannych. Jest to fragment z drugiej księgi Samuela, z rozdziału 15. Przepraszam, bo tak zastanawiałem się między 15 a 16, mam zapisane tutaj, że z 15. I werset 31. 15 rozdział drugiej księgi Samuela i tam werset 31. Gdy zaś doniesiono Dawidowi, że Achitofel jest między spiskowcami u Absaloma, Dawid rzekł: obróć, Panie, wniwecz radę Achitofela. Dla tych, którzy nie znają kontekstu sytuacyjnego tej historii, chciałbym króciutko ją opowiedzieć, a potem wyciągnąć wnioski z tego fragmentu, który jest tutaj właśnie zapisany, który jest przedmiotem naszego dzisiejszego rozważania. Achitofel był najbliższym doradcą króla Dawida. Był tym, którego rady były cenione niemalże jak głos Boży. Król bardzo często korzystał z jego rad, więc Achitofel miał bardzo wysoki status społeczny na dworze króla Dawida. Ale jak to często bywało w historii, czy to cesarzy rzymskich, czy właśnie władców izraelskich, ci, którzy byli najbliżej króla, którzy byli jego zaufanymi doradcami, przyjaciółmi, często okazywali się zdrajcami. I niestety podobny scenariusz spełnił się w przypadku Dawida i Achitofela, kiedy Absalom zbuntował się przeciwko swojemu ojcu, zwerbował sobie pełno ludzi, zaskarbił sobie przychylność swoich ziomków. Wówczas zaczęli przychodzić do niego ludzie, którzy do tej pory byli przychylni Dawidowi, przynajmniej w teorii. Dlatego, że po stronie Absaloma stanął Joab był po stronie drugiego syna. Stanął właśnie Achitofel, kilka innych osób, które właśnie chciały wspierać właśnie tego samozwańczego króla.
I kiedy Dawid się o tym dowiedział, nie kazał zabić tego człowieka, nie kazał go szpiegować, nie kazał w jakiś sposób, nie wiem, wyciągnąć konsekwencji od niego innych, nie czyhał na niego, nie wynajął jakiegoś skrytobójcy, tak? On po prostu pomodlił się, mówi: Panie Boże, to Ty prowadź, obróć w niwecz radę Achitofela. I dokładnie tak się stało. Achitofel dał bardzo dobrą radę Absalomowi. Gdyby Absalom posłuchał go, to wtedy królestwo Dawida nie ostałoby się. Natomiast Bóg posłał tam innego przyjaciela Dawida, który udawał zdrajcę i który też był bardzo mądrym człowiekiem i dał Absalomowi pewną radę, której on posłuchał. Achitofel wtedy poczuł się urażony, że stracił status, że nie ma już właśnie takiego prestiżu w oczach króla, poczuł się skrzywdzony, więc rozporządził całym swoim domem i popełnił samobójstwo. Ale czego uczy nas ten fragment? Po pierwsze jest tutaj powiedziane, że kilka takich rzeczy. Po pierwsze, nigdy nie możemy do końca ufać innym ludziom. Dlatego, że nawet najbliższe nam osoby, przyjaciele, znajomi, rodzina mogą z czasem obrócić się przeciwko nam. To jest pierwsza rzecz. Więc w pełni człowiek może zaufać tylko i wyłącznie Panu Bogu. Po drugie, nawet jeżeli ktoś próbuje ukryć jakieś swoje krzywe ruchy, spiski i tak dalej, wcześniej czy później to wyjdzie. Tak jak tutaj. Achitofel przecież nie ogłosił się wszędzie, tak? Nie wrzucił posta na Facebooka, <laughs> na przykład jestem teraz przeciwko Dawidowi. Nie. Po prostu konspirował w skrytości, ale w pewnym momencie to wyszło. Dlatego, że zło, kłamstwo ma krótkie nogi. Ono wcześniej czy później okaże swoje prawdziwe oblicze. I trzecia nauka, którą z tego powinniśmy wyciągnąć, to to, żeby w chwilach, w których doświadczamy takich rzeczy, nie mścić się samemu, nie brać sprawy w swoje ręce, ale powierzyć ją Bogu, tak jak zrobił to Dawid. Dawid po prostu zaniósł modlitwę do Boga. On mówi: Boże, pomóż mi. Ja nie jestem w stanie tu nic zrobić. Ty obróć w niwecz radę Achitofela. I Pan Bóg wysłuchał tej modlitwy. Jest wiele obietnic w Piśmie Świętym, które uczą nas właśnie takiej zależności względem Boga, takiej ufności względem Niego, powoływania się na Jego obietnice. Jedna z nich mówi: wzywaj mnie w dniu utrapienia, wybawię cię, a ty mnie uwielbisz.
Uchwyć się tej obietnicy. Nie patrz na to, co robią, co mówią inni ludzie. Być może ktoś bardzo cię skrzywdził, być może ktoś stara ci się zaszkodzić, być może w jakikolwiek sposób czujesz się dotknięty, zraniony. Wiem, że jest wiele takich osób. Pan Bóg poprzez ten tekst pokazuje: zostaw to mnie. Żaden człowiek, chociażby najbardziej sprytny, przebiegły, mądry, nie przewyższy Pana Boga. Więc polegając na Bogu, naprawdę masz szerokie plecy, <laughs> że tak powiem kolokwialnie. I jeżeli On się zajmie twoją sprawą, to z czasem może się okazać, że ludzie, którzy występują przeciwko tobie, występują tak naprawdę przeciwko Bogu. Tak jak Gamaliel mówił. Słuchajcie, jeżeli ta sprawa jest ludzka, wniwecz się obróci. Natomiast jeżeli jest od Boga, nie przemożecie ich. A przy tym może się okazać, że walczycie z Bogiem. To są słowa Pisma Świętego. Więc Bóg też powiedział, każdy, kto się was dotyka, dotyka się źrenicy mojego oka. Więc jeżeli jesteś wiernym dzieckiem Bożym, które trzyma się Bożego Słowa, które żyje zgodnie z tym Słowem, Pan Bóg będzie działał dla ciebie, będzie działał w twoim imieniu, ujmie się za twoją sprawą i On wszystko wyprostuje. Pamiętaj o tym w dzisiejszym dniu i ufaj Bogu, bo On jest wierny temu, co mówi. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, chcę bardzo podziękować Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj przestudiować ten fragment. Bardzo prosimy Ciebie, Ojcze, o to, abyś pobłogosławił to rozważanie, aby było pomocne dla ludzi, którzy zdecydowali się go dzisiaj odsłuchać. Spraw, Panie, aby trudne doświadczenia budowały naszą wiarę i abyśmy byli też ostrożni w kontaktach z różnymi osobami. Nie każdy, kto do nas się uśmiecha, jest naszym przyjacielem. I nie każdy, kto z pozoru wydaje się jakiś wycofany i niedostępny, jest naszym wrogiem. Naucz nas, Panie, rozróżniać pomiędzy jednymi a drugimi i rozsądnie dobierać sobie ludzi w naszym otoczeniu. Bardzo też prosimy, Panie, aby w chwilach, kiedy ludzie świadomie nam szkodzą, a ranią nas, kiedy konspirują, kiedy świadomie po prostu chcą nam zrobić krzywdę, spraw, abyśmy mogli zająć taką postawę, jaką zajął Dawid. Boże, Ty tym kieruj. Boże, Ty się za mną ujmij. Boże, Ty to obróć w niwecz. Ty powiedziałeś, pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. I spraw, Panie, abyśmy właśnie W takich momentach mogli Tobie powierzać w szczególny sposób nasze życie i wszystkie nasze sprawy. Ktokolwiek tego dzisiaj słucha, Panie, jeżeli jest osobą jakąś skrzywdzoną przez życie, przez różne osoby, niech znajdzie w tym pokrzepienie i na nowo zaufa Tobie, że Ty wszystko dobrze uczynisz. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za udział w dzisiejszej pobudce porannej. Zachęcam do lajkowania filmu, do zostawienia subskrypcji i do odwiedzania mojego fanpage'u na Facebooku. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.